Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Rej, a przed wami Fallout 76. Jak farmić włókno balistyczne. Jesteśmy w miejscówce McClinton, gdyż jest to pierwsza taka miejscówka najlepsza. I teraz bardzo ważna informacja, oprócz ładownic wojskowych, z którego można właśnie pozyskać włókno balistyczne, można także pozyskać je z wojskowych taśm klejących w postaci dwóch sztuk. Aczkolwiek ładownicę jest łatwiej zauważyć i na tym będziemy się bardziej skupiać. Tutaj w tym budyneczku mamy dwie ładownice i możecie mi uwierzyć, nie ma więcej sensu szukać tam na piętrach czy gdziekolwiek indziej, gdyż nigdzie się to indziej nie respi. Dlatego biegniemy sobie od razu pyku pyku na zewnątrz. Tutaj się respi taśma klejąca, którą wcześniej już zebrałem. Tak. Jest jedno. I czasami może się zdarzyć, że gdzieś tutaj właśnie też na łóżkach Wam się zrespi ta ładownica. I o, tutaj też jest ta możliwość. Słuchajcie, drugą taką dobrą miejscóweczką jest For Defense. Biegniemy sobie tutaj tak, te pierwsze piętro w ogóle całkowicie olewamy, bo tutaj się kompletnie nic nie znajduje, jeśli chodzi oczywiście o włókno balistyczne, bo innych rzeczy jest dosyć sporo. Teraz tak, możemy sobie od razu wjechać na samą górę, na trzecie piętro. Ewentualnie jeśli nie macie tego zrobionego, to pokazuję jak szybko się dostać. Możecie sobie te drzwi, bo one są zawsze zamknięte, otworzyć. Tutaj sobie hopsnąć. Ja mam kangurka, ale uwierzcie mi, nie trzeba go. Przechodzimy sobie tędy i wchodzimy na najwyższe piętro. Na dole, że tak powiem, są miejsca, gdzie zespawnują nam się chyba z dwie ładownice, ale powiem szczerze, ja nie znalazłem ani jednej, więc, a to jest już trzeci serwer. Więc albo mam pecha, albo to jest rzadkie, ale w każdym razie tutaj są na pewno cztery. Była jedna, gdzie jest... O, właśnie. Tu mamy dwie. I słuchajcie, dwie są też w tym pokoju.
Szybki, najłatwiejszy sposób, żeby to pozgarniać. Na górze ani tutaj nigdzie nie znajdziecie. Tak jak mówiłem, w tamtych pomieszczeniach mogą się zrespić dwie, ale też niekoniecznie. Słuchajcie, i takimi kolejnymi miejscówkami, gdzie możecie znaleźć, są praktycznie te wszystkie bazy wojskowe z gwiazdką. Tam powinniście znaleźć maksymalnie jedną bądź dwie te ładownice na każdej z miejscówek. Dlatego powiem wam szczerze, ja już tego nie będę pokazywał, bo te miejscówki są bardzo małe. Tu najczęściej jest tylko jeden namiot. One się znajdują w namiocie, ewentualnie znajdują się na barykadach. Tylko tutaj też musicie właśnie uważać sobie już na potworki, jakby tamte dwie miejscówki są łatwiejsze pod względem spawnu potworów, szczególnie dla niskopoziomowych postaci. Z mojej strony to wszystko, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczka. Trzymajcie się, podziękowania dla patronów. Heja!